Siemanko wszystkim, dzisiaj oprawa od Philipsa. Stosowana w oświetleniu w Biedronkach najczęściej LL121X. Jest to oczywiście oprawa LEDowa. Na ten driver tutaj, który jest zamontowany, nie patrzcie na to titanium, bo no, ono jest po prostu zamontowane w zamian za oryginalny, który jest tutaj. Oryginalnie powinien sobie takie tutaj titanium siedzieć. Ale uszkodziłem. Dlatego jest ten zastępczy. Ale działa. <laughs> Więc to jest najważniejsze. Ta oprawa ma możliwość ściemniania poprzez DALI. No przynajmniej miała. No to też jest, więc no dalej ma, ale no przy tym driverze miała możliwość ściemniania przez DALI. Mam takie dwie, ale oczywiście obydwie uszkodziłem. O, bo się bawiłem. I tak. <laughs> No trudno. Oprawę łączy się między sobą poprzez taką szynę. Ona jest w tym momencie zdemontowana. Bo ona będzie... Normalnie ona jest z tej strony. Ona jest zdemontowana w tym momencie. No i łączy się je podobnie jak TTX-y od Philipsa na taką złączkę. Są do tego wieszaczki. To akurat jest trochę rozkręcony wieszaczek, bo on był na linkę, ale ja planowałem to przykręcić do sufitu. No i łączy się je za pomocą takich złączek. To jest akurat wersja 120 cm, są też 150 i 3 metrowe, czyli 300 cm. Oczywiście na trzy fazy można to podpiąć. Sam moduł się demontuje, tylko trzeba po prostu wychwycić miejsce i odgina się taką blaszkę tutaj i on się wysuwa. O, a tu się później to rozpina i tyle. O. I moduł wygląda z tej strony tak. Tutaj jest naklejka, nie wiem czy wyostrzy, ale nie mam trzeciej ręki, więc no. Ale to może po prostu wezmę telefon w rękę i wam tak pokażę. Dobra. Oho. Oświetlenie. No dobra, mniejsza o to. Nagrywam przy trzech lampach halogenkowych, oprawach. I w sumie lampach też. Ale to mniejsza o to. O. Widzicie. Barwa 840. Moc tutaj bodajże jest, czyli tak, 36 W dokładnie. No i tyle. Tak Tu jest tak to podłączone, ponieważ no, żeby było po prostu zwykłe zasilanie, tak, do prądu <laughs> na wtyczkę. Tam jest pod spodem neutralny schowany. Dobra, ja to złożę w momencie i pokażę wam, jak to świeci i to w sumie będzie chyba na tyle. A, no i pokażę wam jeszcze, jak ona wygląda od spodu tak naprawdę. Wygląda ona tak. Szczerze powiedziawszy, tak jak popatrzałem, to ten korpus to jest prawie że 1 do 1 tak jak w TTX-ach. Tylko z tą różnicą, że później to jest montowane, a tam jest po prostu wkładana blacha w środek, tak? No ale to korpus kształtem jest prawie 1 do 1 tak jak w TTX-ach. Tylko wiadomo, że mniejszy. Te oprawy są stosowane w Żabkach, Biedronkach. U mnie w mieście tam są Castoramie w Leroy też takie są, tylko że nie ta wersja, a trochę starsza, chyba 120, a nie 121, ale no, jeden piesek dla mnie, nie? Dobra, muszę wstać, żeby wyłączyć oświetlenie, ale na razie ją tak wam podłączę, zobaczycie, jak świeci. O. I teraz muszę wstać i wyłączyć oświetlenie, więc zaraz wracam. No i dobra. Oświetlenie wyłączone. I tak to świeci. Proszę, ja was nie wiem, czy o... Widać diody. Tak to świeci. No świeci to dość mocno. Więc no... Jest moc. <laughs> Szkoda, że nie mam drugiej, żeby pokazać, jak to świecą razem, ale... No ale... Drugiej nie ma po prostu drivera, obydwa są walnięte i no. Oprawy były nowe. Ale że chciałem się pobawić, no to skończyło się jak się skończyło. Trudno się mówi. Tak więc co? To by było na tyle. Jeszcze wam mogę pokazać, jak się wyłączy i się włączy. To jest po prostu jak LED, nie? No. I tyle. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to łapka. Subik, dzwoneczek, co by was nie minęło, bo z regularnością filmów koniec najprawdopodobniej. I tyle. Tak więc dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.